Na pewno wiesz, że nasze decyzje nie są tak racjonalne, jak nam się wydaje. Ekonomia behawioralna, za którą Daniel Kahneman i Richard Thaler otrzymali Nagrody Nobla, pokazuje, że większość naszych wyborów jest kształtowana przez błędy poznawcze i emocje. Właśnie dlatego powstała metoda A K D, czyli Adaptacyjny Kompas Decyzyjny, aby można było zarządzać tymi wpływami i podejmować szybsze, bardziej świadome i efektywne decyzje w codziennym życiu oraz biznesie. A K D łączy w sobie ekonomię behawioralną z analizą wpływu zmysłów takich jak zapach, dźwięk i światło oraz emocji na nasze decyzje. To metoda, która pozwala zarządzać tym, co naprawdę wpływa na nasze decyzje, choć nie zawsze to sobie uświadamiamy. Na przykład, błąd potwierdzenia sprawia, że szukamy informacji, które potwierdzają nasze wcześniejsze przekonania, a ignorujemy dane, które mogłyby je podważyć. Efekt kosztów utopionych sprawia, że trzymamy się niekorzystnych projektów tylko dlatego, że już zainwestowaliśmy w nie czas i pieniądze, zamiast je zakończyć. Dzięki A K D nauczysz się rozpoznawać i zarządzać tymi i innymi pułapkami. Nauczysz się także, jak świadomie zarządzać zmysłami w Twoim otoczeniu, co może poprawić koncentrację i efektywność Twoją i Twojego zespołu. To unikalna metoda, opracowana na podstawie lat badań nad ekonomią behawioralną i zmysłami. Ten kurs prezentuje podstawy A K D. Wiem, że masz mało czasu, dlatego przygotowałem ten kurs w maksymalnie skoncentrowanej formie, właśnie z myślą o Tobie. Zapraszam do kolejnego wideo, w którym poznasz szczegółowy zakres kursu.